Kiedy rozważyłem głęboko wszystko, co widziałem, doszedłem do wniosku, że tak sprawiedliwi, jak i mędrcy oraz ich dzieła są we władaniu Boga. Człowiek nie zna ani miłości, ani nienawiści. Wszystko jest przed nim. Wszystkim pisany jest ten sam los, prawemu i nieprawemu, dobremu i złemu, czystemu i nieczystemu. Składającemu ofiarę i temu, kto nie uznaje ofiar, dobremu i grzesznikowi, przysięgającemu i temu, kto boi się przysięgać. Jest jakieś złowe wszystkim, co dzieje się pod słońcem. Taki sam los dotyka każdego. Jak długo ludzie żyją, ich serca pełne są złości i głupoty, a potem do zmarłych. Jednak ten, kto zostaje wśród żywych, może mieć nadzieję, bo nawet żywy pies jest lepszy od martwego lwa. Żyjący przynajmniej wiedzą, że muszą umrzeć, podczas gdy umarli nie wiedzą już zupełnie niczego. Oni nie mają już czego się spodziewać, gdyż wspomnienie o nich uległo zatarciu. Nawet ich miłość, ich nienawiść, ich ambicja. Wszystko już przeminęło, i nigdy już nie będą mieli udziału w tym wszystkim, co dzieje się pod słońcem. Dalej jedz w radości swój chleb i pij wino z ochotą w sercu, bo Bóg już upodobał sobie Twoje dzieła. Niech Twoja odzież zawsze będzie biała i niech nie zabraknie olejku na Twoją głowę. Ciesz się życiem z żoną, którą kochasz. Dzień po dniu w ciągu Twojego marnego życia, które zostało ci dane pod słońcem, wszelką pracę, na jaką natkną się Twoje ręce, podejmij według swoich sił, bo nie będzie już ani pracy, ani myślenia, ani wiedzy, ani mądrości w krainie umarłych, do której zmierzasz. Odkryłem jeszcze wiele innych rzeczy pod słońcem. Nie zawsze wygrywają bieg najszybsi, i w bitwie nie zawsze zwyciężają najdzielniejsi. Nie mędrcy zarabiają najłatwiej na chleb, nie uczonym dostaje się bogactwo, i nie są w poważaniu wykształceni, gdyż los wszystkich zależy od przypadku i okazji, a ponadto człowiek nie zna swojego czasu, jak ryba zostaje złowiona w sieć złowrogą. Jak ptak zostaje schwytany w sidło, tak człowiek niespodziewanie wpada w nieszczęście. Doszedłem także do stwierdzenia, które uznałem za ważne w sprawie mądrości pod słońcem. Było sobie niewielkie miasto i mieszkało w nim niewielu ludzi. Nadciągnął przeciw niemu potężny król, oblegał je i zbudował przeciw niemu wielkie machiny wojenne. Ale znalazł się w tym mieście pewien ubogi i mądry człowiek, który uratował miasto dzięki swej mądrości. Nikt jednak nie pamiętał o tym biedaku. Wtedy stwierdziłem, mądrość warta jest więcej niż siła, chociaż w pogardzie jest mądrość ubogiego i nikt nie chce słuchać jego rad, a jednak lepiej jest posłuchać człowieka mądrego, który mówi spokojnie niż wrzasku kogoś, kto dowodzi motłochem. Mądrością więcej można osiągnąć niż bronią, ale jedna pomyłka może popsuć największą sprawę.